Hejka widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony ja, Arctis, i witam was w trzecim i ostatnim odcinku maratonu. Z tej okazji stwierdziłem, że nagram odcinek z moim głosem. Dawno tego nie robiłem, więc zapraszam was do oglądania. Nowa pizzeria już otwarta od kilku dni, mamy lokalny przegląd. Moja pizza spada na ziemię, trzy na cztery. Z innych źródeł popularność pizzy wśród bezdomnych rośnie, po tym jak tajemniczy bezdomny zbudował schronisko z pudełek po, do pizzy. Od naszego sponsora, Krzesło Claire. Spróbuj nasze fotele i zrelaksuj stopy. To dopiero drugi dzień, ale fantastyczna pizzeria pokazuje niezachwianą determinację. Wola właściciela, aby stać się mistrzem piekarnictwa, dała wiele mistrzo- mieszkańcom inspiracji. Wracamy z naszym regularnie zaplanowanymi faktami za. Oddajmy ci głos, Oliwier. Hej miłośnicy za. Nazywam się Oliwier i mam dla was fantastyczne kilka faktów za. Zaczynamy. Szaleństwo na punkcie koksów. Ko kostka, Kostaryka jest znana z koksów dodatków na pizzę. Co za wspaniały posiłek, aby coś, y, cieszyć się z nim tropikalny plaż. Płaczą do, na dołącz do nas następnym razem, aby uzyskać więcej faktów za, które są krótkie i słodkie, tak jak ja. Do tego czasu gotuj dalej. Nieprawda, on nie jest słodki. To wszystko na dziś. Good pizza, great pizza. Powiem wam widzowie, że dawno nie nagrywałem z moim głosem i muszę się do tego przyzwyczaić. Więc to jest jeden odcinek, który wrzucę z głosem. Kolejnym odcinkiem zaplanowanym będzie odcinek mikołajkowy i zacznę nagrywać już z głosem w miarę stale, jak minimum raz w tygodniu będę od świąt zacznę starać się regularnie wrzucać odcinki dwa razy w tygodniu oraz będę także... Zapomniałem, co miałem powiedzieć, ale będę starał się regularnie plus z moim głosem. Muszę się do niego Wyczaić. Czego dostać dwie pizze z dużymi fioletowymi pomidorami oczywiście. Powiem wam, że staram, zastanawiam się nad wyborem drugiej serii do nagrywania i sam nie wiem, co nagrać. Jeżeli bylibyście chętni, to możecie wrzucić propozycję w komentarzach, co mógłbym nagrać. Najlepiej jakieś gry na telefon, bo póki co jest, nagrywam na telefonie, więc w miarę możliwości będę nagrywać serię na telefon. Jak ktoś wie, jeżeli ogląda moje odcinki regularnie, to powinien wiedzieć z opisu filmów, że w najbliższym tygodniu, wy oglądacie ten odcinek w niedzielę, ja nagrywam go w sobotę, że nie ma mnie w przyszłym tygodniu i niestety wleci tylko jeden odcinek, najprawdopodobniej w piątek lub sobota, ponieważ wy, mam wyjazd za granicę i niestety nie będzie mnie i nie będę w stanie nagrywać, więc dlatego wrzuciłem wam maraton, żebyście mieli materiał na ten weekend i postaram się, jak ja wam to mówię, że będzie regularność, bo stwierdziłem, że, e, że wrócę na tę platformę, bo pamiętam, jak za czasów byłem młodszy i lubiałem nagrywać na YouTube, więc polecam. Planuję do końca roku w miarę możliwości dobić do może stu subskrypcji, ale to jest niemożli- niemożliwe, jeżeli moi wy, czyli widzowie, się nie postaracie dobić stu subskrypcji. Jak dobijemy sto subskrypcji, to zrobię Q and A oraz będzie tygodniowy maraton i wtedy będę bardzo zadowolony, bo moim marzeniem zawsze było, jak byłem młodszy, żeby nagrywać na tej właśnie platformie. Więc no. Teraz właśnie się skupię może bardziej na grze. Chcę pizzę z kiełbasą bez sosu.
Um, co ja mogę też wam powiedzieć, no. Dlaczego odeszłem z YouTube'a? Po prostu mi się znudziło nagrywanie, plus jeszcze wpływy osób z, z mojej poprzedniej szkoły to zadecydowało i znudziło mi się nagrywanie, a teraz teraz trzeba zrobić pizza. I parę powodów spowodowało, że zachciało mi się wrócić na ten YouTube i nabrałem nowej energii, dzięki której mam te chęci. Czasami siedzę późno w nocy, żeby nagrać wam odcinek. Wiem, że chyba wlecie, leci dopiero czwarty odcinek, jak to wrzucam, ale czasami z nudów po prostu siądę sobie przy telefonie i sobie nagrywam. Mi to nie przeszkadza. A może się uda na tym YouTubie jednak wyjść. Czy mi się uda zdobyć... Kurde. Aha, okradnę cię, mam na myśli pizzę, tak? Pizza, <laughs> hehe, tak. Ten odcinek chyba będzie najdłuższy z tych wszystkich, bo postaram się go nagrać. Czekajcie chwilę, widzowie. Już wróciłem po chwilowej przerwie z powodu reklam tej aplikacji, ale to i tak nic nie wycina. Eee, parę powodów, dlaczego tę grę wybrałem, jest to, że parę razy robiłem podejść do, do tej gry i dlatego ją wybrałem. Czy pizza to doskonałe jedzenie? Badania mówią tak. Ewa Chudakuska zaprzecza. Magda Gessler poleca swoją pizzerię.
Ta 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 ta.
Za jest teraz w słowniku, ale wystarczy jedna zła pizza, a słowo nie nabierze innego znaczenia.
Ta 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 na.
Zjesz to? Nowe badanie sugeruje, że niektóre kombinacje dodatków do pizzy mogą zapewnić potencjalne korzyści dla zdrowia.
O, ba ba da da.
Od naszego sponsora Blokady Luke. Czy jesteś zmęczony osobami, które nachodzą twoje biuro podczas twojej nieobecności? Zadzwoń już dziś po darmowy okres próbny.
No, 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 warto to.
To wszystko na dziś. Good pizza, great pizza. Co do, jak wspomniałem, do serii, zastanawiam się nad kolejną grą. Między innymi zastanawiam się, bo mógłbym nagrywać Brawl Stars, ale jednak on to nie jest gra, Ta gra się różni z moj- niż z mojego dzieciństwa, bo wtedy się otwierało skrzynki, openingi się robiło, a teraz trochę ta gra jest trochę nudniejsza, ale chciałbym zacząć na czystym koncie nagrywać tą grę, więc jakbyście, moi drodzy widzowie, mogli się wypowiedzieć na ten temat. Wiem, że pewno nikt nie napisze komentarza, a może dwie, trzy osoby obejrzą ten odcinek, ale i tak liczę, że ten film pójdzie do większej liczby odbiorców i że ktoś mi doradzi. Więc liczę na waszą pomoc. Nie nagrywam to tylko dla siebie. Nagrywam to dla ludzi, którym mógłbym tak jakby zaspokoić potrzebę ludzi. Bo dla mnie to jest przyjemność, wręcz mówiąc, bo mogę coś dla ludzi zrobić, a jeżeli byście byli tak hojni, to jakbyście mogli zostawić łapkę w górę i zostawić suba na kanale, będę wam bardzo wdzięczny. Będzie więcej lepszych materiałów, jeżeli e, będzie większa aktywizacja na tym kanale, więc polecam. I jak wam powiedziałem, powracam ze starych lat. Jak pamiętam, jak nagrywałem z pewnymi ludźmi, z którymi straciłem dosłownie kontakt, ale wracam sam dla siebie. Na pewno nie zobaczycie już tych samych ludzi, którzy tu byli. Będę na pewno, może wrócę do innego starego znajomego, z którym nagrywałem, ale on raczej chyba nie wróci na YouTube. Ale Może postaram się z nim odcinek nagrać, jeżeli byłaby taka możliwość i liczę, że nawiążę z nim z powrotem współpracę, bo w miarę mi się z nim dobrze współpracowało, nie to co z jednym osobnikiem, z którym się pokłóciłem, ale to na Q and A, jak się kiedyś uda. Q and A na pewno wleci, jak dobrze pójdzie, pierwszego grudnia. Po prostu po, jak na nie będzie komentarzy, to ja sam sobie podpowiadam, sam sobie po, poopowiadam coś o sobie dla was, chociaż wiem, że mam małą publikę na ten, ten moment i wiem, że mm, znajdą się osoby, które będą subskrybować i będę liczyć na to, że kanał się w przyszłości się rozwinie jeszcze bardziej niż jest teraz rozwinięty.
Patata.
Zaniedbałem go trochę. Postaram się go ulepszyć w miarę możliwości. W miarę z rozwojem kanału. Więc no co wam mogę powiedzieć? Już sam nie wiem, dawno nie gadałem, a sam ze sobą się tak dziwnie mi gada.
O, ba ba da da.
Czy się nagrywa odcinek? Yy, tak. O, dam wam radę dla przyszłych graczy, jeżeli kogoś zachęcę do tej gry. Pomagajcie bezdomnym, to wam bardzo w przyszłości dużo odda. Nawet możecie im dać pusty placek, ale ja wolę im dać po prostu zwykłą pizzę z serem, żeby... Wiem, że to są boty, ale no... No niech już mają coś z tego. Powiem wam, że na ten moment rozgrywka jest w miarę ogarnięta i łatwa. Chociaż ze dwóch. I już widzowie wróciłem. Jak zawsze reklama się pojawiła i musiałem zrobić przerwę. Dosłownie parę sekund. Hał, hał. Hał, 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 hał. Hał, hał, hał pizza, hał pizza. To wszystko na dziś. Good pizza, great pizza. Co do Kurde, już widzowie, sam nawet nie wiem, o czym ja mogę wam opowiedzieć, bo dawno dosłownie, dosłownie nie gadałem do, sam do siebie, chociaż czasami lubię sam do siebie pogadać. I więc kurde, widzowie, sorry, że tak nie umiem mówić, ale po prostu sam, sam nie wiem, co mam gadać. I co do tej gry, uwielbiam do, do niej wracać i po prostu grać od niej od, no, w niej od nowa, bo ee, bo zazwyczaj są aktualizacje. I na przykład jak kiedyś e, dało się w tą grę na początku z rok, dwa lata temu dało się tak bardzo łatwo w nią grać, ale później straciłem jakimś cudem konto i straciłem tam poziom i wszystko tam zyskałem dzięki jakiemuś eventowi w grze. O kurde. Wiecie, to wiem, przestanę przez chwilę gadać. Jedna po prostu z serem, a druga z wszystkim oprócz kiełbasy, kiełbasy chyba. Nie, pepperoni, pieczarkami, oliwkami, kiełbasą. trzy, sześć, dziewięć, osiemnaście, trzy, sześć, osiemnaście, trzy, sześć, dziewięć. I ogólnie widzowie, pewno może się jeszcze jeden czy dwa odcinki pojawią z moim głosem. I może wam opowiem, gdzie ja byłem. Ale to już jest bardziej prywatne. Powiem wam wprost, że to jest wyjazd ze szkoły tak edukacyjny. Jestem uczniem, ale nie powiem. Dowiecie się wszystko w Q and A, który, jak już mówię, jeśli się uda, to będzie pierwszego stycznia. Boże. Czy tylko mi ten rok szybko minął?
Dosłownie nie dzisiaj jest listopad, jest już listopad, czyli jedenastego listopada, jak to nagrywam. I powiem wam, że ten rok był bardziej taki emocjonalny i lepszy, chociaż nie wszystko się układało, jak się chciało, ale i tak jest tak najlepszy ten rok. I pytanie do was w tym momencie, widzowie, jak wam życie mija? Co tam u was słychać, bo mnie to interesuje. Ja nie będę jak niektórzy twórcy, że będę mieć wywalonych widzów. Nie, nie, nie. Ja w przyszłości będę się starać. Jak przerzucę się z lepszym sprzętem po prostu na komputer, będą wkrótce zabiorę się za robienie własnego serwera Discord. Później Później pewno zabiorę się za serwer Minecraft. Pewno jakiś projekt z Minecraftu zrobię. Oraz na pewno będzie jeden projekt z moimi znajomymi. Jeżeli się oczywiście zgodzą. Ja sobie tylko tak gdybać mogę. Mogą się nie zgodzić, ale po prostu uwielbiam, wprost wam powiem, że uwielbiam grać w Minecrafta. E, oczywiście nie jestem żadnym wybitnym graczem, bo gram hardcora i często hardcora rozpoczynam. Staram się speedruny robić i nigdy chyba mi się jeszcze... Kurde, lamus jestem ciul. Za bardzo się rozgadałem. I po prostu jestem lamusem czasem Minecrafta, ale... Dobra, widzowie. Eee, kupuję ulepszenie w grze i niestety muszę się już z wami żegnać. Wiem, że pewno dużo ludzi tego nie obejrzy, ale Bardzo fajnie się nagrywało dzisiejszy odcinek. To jest dla mnie taka jakby powrót do przeszłości. I bardzo dziękuję wam za oglądanie. Liczę, że zostawicie łapkę w górę w miarę możliwości i subskrypcję. I chcę, jeszcze raz na pewno się powtarzam, ale dziękuję za oglądanie. Zapraszam do was na, na kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Oraz życzę wam miłego dnia, wieczoru, nie wiem, o której to oglądacie. I pozdrawiam was, hej!